Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Detailed Look at Cars. Dziś zapraszam Was na prezentację Mazdy 6 w wersji sedan. W materiale jak zwykle będziecie mogli dokładnie przyjrzeć się z zewnątrz temu autu, a także zajrzeć do jego wnętrza. Ponadto postaram się Wam podać kilka najistotniejszych parametrów technicznych tego modelu. Zanim jednak przejdziemy do prezentacji, to chciałbym podziękować salonowi Mazdy w Kielcach przy ulicy 1 Maja 191 za użyczenie mi tego auta do testu, tak abym mógł go Wam zaprezentować. Wszystkich, którzy są zainteresowani ofertą szóstki, odsyłam do linku, który znajdziecie w opisie tego filmu. Ok, zaczynajmy. Każdy na pierwszy rzut oka przyzna, że to auto prezentuje się naprawdę świetnie, ale o designie opowiem nieco później. Teraz otworzyłem auto z kluczyka i od razu je zamykam po to, aby przetestować system dostępu bezkluczykowego. Aby otworzyć zamek, przyciskam raz przycisk na klamce, oczywiście mając przy sobie kluczyk. Zamek się otwiera. Przy zamykaniu wystarczy powtórzyć tą samą czynność. Prezentowany dziś model to najwyższa wersja wyposażeniowa Sky Passion, dlatego będę miał dzisiaj sporo elementów do opisania. Co do wykończenia wnętrza, to Mazda 6 mnie nie rozczarowała i jak na każdą limuzynę przystało, wszystkie elementy zostały bardzo dobrze spasowane, a większość z nich jest wykonana z materiałów miękkich. Czarna skórzana tapicerka z czerwonymi przeszyciami, fotele mają bardzo dobre trzymanie boczne. A teraz zobaczmy, jak wnętrze Mazdy 6 wygląda z perspektywy kierowcy. Bardzo fajnie prezentującym się elementem wykończenia wnętrza jest ta listwa w kolorze bordowym. Myślę, że kolor nadwozia mógłby być czerwony, wtedy te przeszycia na fotelach i ta listwa bardzo fajnie by się ze sobą komponowały. Teraz posłuchajcie pracy silnika, o którym więcej powiem standardowo pod koniec prezentacji. Teraz włączę światła mijania, światła przeciwmgielne oraz światła awaryjne i przejdziemy zobaczyć, jak Mazda 6 prezentuje się z zewnątrz. Wszystkie cztery szyby sterowane są elektrycznie.
Przednie reflektory biksenonowe ze spryskiwaczami dodatkowo posiadają system adaptacyjnego doświetlania zakrętów. Z przodu oczywiście światła do jazdy dziennej typu LED, ale w tej wersji wyposażenia nie zabrakło również z tyłu świateł wykonanych w tej samej technologii. Poza tym oczywiście światła przeciwmgielne. Jeszcze co do reflektorów, to auto wyposażone jest w czujnik zmierzchu. Teraz natomiast skupmy się nieco na designie. W zasadzie to nic dodać, nic ująć, to auto prezentuje się naprawdę świetnie. To oczywiście za sprawą licznych muskularnych, ale i smukłych przetłoczeń. Poza tym z przodu bardzo ciekawie została przeciągnięta linia chromu, co ostatnio jest już elementem charakterystycznym dla modeli Mazdy. To jeszcze zimówki, więc mamy tutaj 17-calowe felgi aluminiowe, natomiast w tej wersji wyposażenia normalnie są to 19. Jeśli chodzi o zawieszenie i układ kierowniczy, to nie ma się do czego przyczepić. Mazda 6 wspaniale prowadzi się na zakrętach, a wszelkie nierówności na drodze zawieszenie tłumi bez problemu. Moim zdaniem kawał dobrej roboty. A, no i spójrzcie tylko na to masywne przetłoczenia nad kołem. Coś pięknego. Tutaj mamy natomiast kierunkowskazy w elektrycznie sterowanych i składanych lusterkach, które mają również funkcję podgrzewania. Auto wyposażone jest oczywiście w szereg systemów, które mają czuwać nad naszym bezpieczeństwem. Od tych podstawowych jak ABS czy system kontroli trakcji, poprzez systemy monitorowania ciśnienia w oponach oraz układ wspomagający ruszenie na wzniesieniu, aż po bardziej zaawansowane systemy takie jak asystent martwego pola czy utrzymania pasa ruchu oraz analizę odległości do poprzedzającego pojazdu, która oczywiście swoje zastosowanie ma w adaptacyjnym tempomacie, w który ten model jest wyposażony. Poza tym szóstka posiada przednie i boczne poduszki powietrzne oraz kurtyny powietrzne. Teraz podaję Wam wymiary oraz masę własną Mazdy 6 w wersji sedan. Natomiast jeśli chodzi o wygląd, to myślę, że tył prezentuje się równie dobrze, co przód tego auta. No dobrze, przejdźmy teraz do środka i przyjrzyjmy się nieco elementom wyposażenia. Elektryczna regulacja foteli przednich z możliwością regulacji odcinka lędźwiowego. Poza tym fotel kierowcy posiada funkcję pamięci. Po lewej stronie przyciski od poszczególnych systemów, o których już wcześniej wspominałem: system iStop, system kontroli trakcji, asystent utrzymania pasa ruchu, system doświetlania zakrętów oraz asystent martwego pola. W tym schowku mamy miejsce na kartę do nawigacji satelitarnej. No a tutaj oczywiście możliwość otworzenia maski oraz wlewu paliwa. W drzwiach nie zapomniano oczywiście o miejscu na butelkę, a uchwyt, za który trzymam, może posłużyć jako mały schowek.
Na tym panelu standardowo blokada okien, oczywiście regulacja wszystkimi szybami. Tym joystickiem sterujemy elektrycznie lusterkami. Mamy możliwość również ich złożenia. Skórzana multifunkcyjna kierownica z takim fajnie prezentującym się aluminiowym elementem. Tutaj przyciski multimedialne, przyciski do zarządzania telefonem, tutaj tempomat. Mamy również możliwość przełączania między najistotniejszymi informacjami, które przydadzą nam się w trasie, które wyświetlają się na tym elektronicznym wyświetlaczu na desce rozdzielczej. Dotykowy ekran wielofunkcyjny. Poza tym możemy nim zarządzać przyciskami, które znajdują się po jego lewej i prawej stronie. Ale moim zdaniem o wiele bardziej praktycznym rozwiązaniem jest ten joystick, którym możemy poruszać w wielu płaszczyznach. Na boki, możemy nim obracać oraz przyciskać. To bardzo wiele kombinacji, które pozwalają nam bardzo intuicyjnie poruszać się po multimediach, po wszystkich funkcjach tego ekranu. System nagłośnieniowy Bose zrobił na mnie ogromne wrażenie. Sami posłuchajcie.
Słuchają Państwo systemu audio marki Bose, zaprojektowanego specjalnie do samochodów Mazda. Dzięki systemowi audio Bose mogą Państwo delektować się dźwiękiem najwyższej jakości. Poczuć niskie tony.
Mój mikrofon na pewno nie da rady odzwierciedlić tego, jakie ten system audio robi wrażenie. Myślę, że jak na razie słyszałem lepsze nagłośnienie tylko i wyłącznie w Lexusie GS 450h, ale to auto za ponad 300 tysięcy, także Mazda 6 wypada naprawdę bardzo konkurencyjnie. Trochę się rozgadałem na temat tego systemu audio, no ale mamy tutaj oczywiście podstawowe radio, CD, MP3, możliwość połączenia z telefonem za pośrednictwem Bluetooth, nawigacja satelitarna, automatyczna klimatyzacja dwustrefowa, dodatkowo z nawiewem na tylny rząd siedzeń.
Trzystopniowe podgrzewanie przednich foteli, wyłącznik czujników parkowania. Tutaj mamy taką półeczkę wyłożoną gumą, także na przykład telefon nie będzie nam się za bardzo przesuwał. Mamy również gniazdo 12 V. Sześciostopniowa manualna skrzynia biegów. Przy wrzuceniu biegu wstecznego automatycznie wyświetla nam się na ekranie wielofunkcyjnym obraz z kamery cofania i włączają nam się czujniki parkowania z przodu i z tyłu. Dodatkowo na ekranie wyświetlają się linie, które dostosowują się do położenia kierownicy. Skórzany uchwyt dźwigni hamulca ręcznego. W tym miejscu mamy taki zamykany schowek z miejscami na napoje. Bardzo miękki podłokietnik, jest on przesuwany, a w środku mamy schowek wyłożony miękką wykładziną, także nic tu nam nie będzie stukało. Dodatkowo wejście USB oraz AUXIN, a także gniazdo 12 V. Po stronie pasażera nieco większy schowek. Osłona przeciwsłoneczna z lusterkiem i automatycznym podświetleniem. Wsteczne lusterko elektrochromatyczne. Schowek na okulary, no i oczywiście podświetlenie wnętrza. Przejdziemy teraz do tyłu i zobaczymy, co szóstka oferuje pasażerom tylnej kanapy. O tym nie wspomniałem wcześniej, a warto zauważyć, że tylne szyby są przyciemniane, także to poprawia komfort podczas słonecznych dni. Natomiast jeśli chodzi o poziom wykończenia wnętrza, to myślę, że nie odbiega on od tego z przodu. Elementy są dobrze spasowane i wykonane z miękkich materiałów. Podświetlenie.
Kieszeń w oparciach foteli przednich. Natomiast jeśli chodzi o ilość miejsca, to fotel kierowcy jest teraz ustawiony do nagrywania, więc nieco dalej. Ja mam 1,75 m wzrostu i spokojnie znajduję tutaj dla siebie miejsce. Poza tym wcześniej już wspomniane tylne nawiewy uprzyjemnią tutaj podróż pasażerom tylnej kanapy. Tunel środkowy jest, więc jest to mały minus. Może nie jest on wysoki, ale jest natomiast szeroki. Natomiast jeśli tego środkowego pasażera nie będzie, to możemy sobie rozłożyć miękki podłokietnik, dodatkowo z miejscami na napoje. Teraz przejdziemy do bagażnika. Tu z tyłu kamerka cofania. Pojemność bagażnika to 483 litry. Tu z boku takie małe schowki, przegrody, możliwość przypięcia jakiegoś podłużnego przedmiotu. Tutaj po drugiej stronie również taka półeczka. Plus dla inżynierów Mazdy, bo te zawiasy od klapy bagażnika chowają nam się w specjalne przegrody i nie kolidują z ewentualnymi bagażami w przestrzeni bagażowej. Pod podłogą znajdziemy zestaw naprawczy. Był już plus, jeśli chodzi o chowające się zawiasy, teraz minus. Mamy tutaj takie uchwyty, które wydawałoby się złożą nam samoistnie kanapę, która jest dzielona w stosunku 60 do 40. No niestety nie, trzeba się pofatygować do kanapy, złożyć ją samodzielnie. Co prawda jest to i tak ułatwione, bo nie trzeba szukać tych uchwytów, no ale spodziewalibyśmy się czegoś więcej po tego typu rozwiązaniu. Plus natomiast za płaską podłogę po złożeniu tylnej kanapy. Przejdziemy teraz do wlewu paliwa i opowiem Wam nieco o spalaniu. Przy tej jednostce benzynowej producent obiecuje nam spalanie w cyklu miejskim, taki sobie rozpatrzymy, bo w takim się poruszałem, na poziomie 7,5 litra na 100 km.
Wydaje się to wynikiem dość przyzwoitym jak na tą masę samochodu i elastyczność tego silnika. W dodatku moim zdaniem ten wynik jest do osiągnięcia, bo ja standardowo z testami przyspieszenia do 100 km na godzinę osiągnąłem wynik około 9,5 litra. Także myślę, że przy spokojnej jeździe wynik 7,5 litra całkowicie osiągalny. Oczywiście na to stosunkowo niskie spalanie wpływa system i-ELOOP oraz Start-Stop, który opisywałem już przy Maździe 3, także odsyłam do filmu. Teraz odpaliłem silnik, otwieram maskę i przejdziemy się, opowiem Wam nieco więcej na temat tej konkretnej jednostki napędowej. W tym konkretnym modelu pod maską znajdziemy czterocylindrowy silnik benzynowy o pojemności 2 litrów, o mocy maksymalnej 165 koni mechanicznych. Moc ta pozwala Mazdę 6 w wersji sedan rozpędzić do 100 km na godzinę w przeciągu 9,1 sekundy, natomiast rozwinąć prędkość maksymalną 216 km na godzinę. Kończąc prezentację Mazdy 6, zapraszam Was wszystkich, którzy jeszcze tego nie zrobili, do zasubskrybowania mojego kanału, po to, aby nie przegapić żadnego z kolejnych moich filmów. Jutro mam w planach opublikować prezentację Opla Insignii ST po faceliftingu, natomiast w najbliższym czasie testy Skody Octavii RS, Kia Carens oraz Nissana Note. Trzymajcie się, na razie.